Siemanko ludziska, z tej strony NeedJumpEvil. Dzisiaj zagramy w Case Clicker. Dobra, zaczynamy. Pierw otworzymy sobie kilka skrzynek na początek. Przyciszę trochę. Dobra. Na początek otworzymy sobie kilka skrzyneczek. Później może wejdziemy na jackpota. Patrzcie, jaki dobry. Dobry. Ekwipunek dobry. Dobra, może pootwieramy sobie kilka suwenirów. Dobra. A i zobaczyłem, że wbiliście dwa lajki, więc starałem się następny film. Więc jeden like pod tym filmem i następny wrzucam. Dobra. A, co miałem? A, dobra, już wiem, co miałem zrobić, okej. Miałem otworzyć suweniry Cobblestone'a. Teraz otworzymy też skrzynki bez suwenirów. A, ja, obok był dragon. Lore. Dobra. Otworzymy sobie te zwykłe kolekcje. Asalta się opłaca też bardzo. No i na razie nic takiego dobrego nie leci. Ale może zaraz coś może polecieć. Mógł być już ten hodrot. Dobra, nic się nie stało. Następna kolekcja i nic. Może tylko cobblestone otworzymy. I Royal Paladin. Może być. Chciałbym trafić Fade'a w StatTraku. Bardzo fajnie by było. No i ten skin też jest dobry. Dobry. Może zrobię cięcie i pokażę wam, jak coś dobrego, lepszego coś dropnie, ok? Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Szczególnie nic takiego dobrego nie trafiłem. Ale teraz spróbuję otworzyć te Challengers. Może iBuy Power może być. Bardzo drogie, masakra. Dobra. I ostatnia skrzynka. O, tego to nie wymówię, dobra. Jak właśnie było, to trafiłem Fade'a jednego. Tego to z jackpotów. Dobra. Wbijamy na jackpota i kończymy ten odcinek. Może na dwa? Nie wiem. Jak wygramy, to na dwa, a jak przegramy, to na jeden. Dobra. SPC normal. Tu jest, dobra, tu jest 10, to wejdę w tym, tym, tym. Tym, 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 tym. Może tym. I tym. I tym. Dobra. 2000 w puli.
Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że się uda, fajnie by było. Dużo czerwonych skinów zebrał. A i tak jest spoko. I zobaczmy zaraz, nam się pokaże, czy wygraliśmy, czy nie. Ja mam zawsze takie szczęście do jackpotów, że zawsze przegrywam. I zobaczmy. 60% szans. I co? No mówiłem. Zobaczymy, ile nasze filmy teraz kosztuje. 9000. Super. Dobra, robię to dla was. Robię to dla moich widzów. Wiem, że pomyślicie, że jestem jakimś debilem, ale zobaczmy. Może nam się uda, może nie. Zaraz się przekonamy. Sorry, że teraz rozmawiam, ale rozmyślam, czy to wygram, czy nie, bo jak przegram, to normalnie nie wiem co, a jak wygram, to będę się cieszył na pewno. I chwila prawdy będzie zaraz. Chwila prawdy. Czy wygram to? Bam, bam, bam. Wygrałem, jest! Uhu, dobrze. Dobra skin, dobra skin, dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie, najważniejsze. Dobra, cześć, nara.